Która tak cudownie rośnie z dnia na dzień. No i oczywiście taka wspólnota musi mieć swój znak silny, wyrazisty. Stąd też ogłosiliśmy konkurs na logo, jak to mówią specjaliści od marketingu. Otrzymaliśmy mnóstwo projektów. Naprawdę każdemu z Was, którzy potrudzili się, aby taki projekt sporządzić, chciałbym osobno uścisnąć dłoń. To się oczywiście nie da, ale tą drogą dziękuję Wam serdecznie. To podziękowanie chciałbym zaakcentować dodatkowo płytkami. To są zapisy naszych pierwszych prób wyjścia poza ramy telewizyjne. Marzyło nam się właśnie takie produkowanie dłuższych filmów, nie ściśniętych ramówką, takich, które można sobie wrzucić w odtwarzacz i grać. Nie udało nam się, powiem szczerze, ponieważ ten rynek był zdominowany przez znacznie poważniejszych graczy niż my, ale przyszły czasy internetu, a czasy internetu to tak jakby się przede mną otwarły dzikie pola. W każdym razie mamy już plon tego naszego konkursu i powstały świetne projekty. Długo zastanawialiśmy się, którym przyznać pierwsze miejsca, mówię celowo w liczbie mnogiej, ponieważ okazało się, że to właściwie dwa projekty są równorzędne, równie atrakcyjne i z różnych względów mogą funkcjonować obok siebie. To jest projekt przygotowany przez pana Karola Wasiluka, a to projekt przygotowany przez pana Piotra Owczarczyka. Ten mnie zafascynował właśnie tym, tą symboliką, ten, tym zegarem, który zaczyna biec w drugą stronę, a my też często poruszamy się pod prąd czasu tą bielą i czerwienią, która pokazuje, że dla nas polskie tematy, polskie sprawy są absolutnie najważniejsze i tym takim ząbkowaniem, jak na starym znaczku pocztowym, coś takiego bardzo wzruszającego. Pięknie dziękuję za ten projekt. Ten natomiast jest taki silny, uderzający i, że tak powiem, działający w sposób natychmiastowy na wyobraźnię. Duże litery, bardzo łatwy do przenoszenia na czapki, kurtki, takie, takie wyraziste logo. Stąd też panowie, obydwu wam serdecznie dziękuję. Jesteście stojącymi obok siebie na tym najwyższym stopniu podium zwycięzcami. Na razie dostajecie od nas po książeczce Mapa Tajemnic. To są zapisy moich wypraw, w których w zasadzie poniosłem klęskę, bo w większości z tych spraw dobrnąłem do jakiegoś punktu, gdzie rozłożyłem ręce, ja i moi koledzy poszukiwacze powiedzieliśmy, nie wiemy. Ale w poszukiwaniach jest tak, że zawsze kiedy zatrzymuje się jeden facet, do przodu rusza następny. Mam nadzieję, że dzięki tej książeczce będziecie ruszyć, w stanie ruszyć do przodu. Dedykuję wam tą książkę tym podpisem. O, panie Karolu i panie Piotrze.
A kiedy już będziemy mieli okazję mieć więcej prezentów, obiecuję również, że wzbogacimy te dwa znaki waszego zwycięstwa o dodatkowe rzeczy. Nie mówię na razie co, to jest, to jest na razie nasza słodka tajemnica. Serdecznie dziękuję Wam, kochani wszyscy, którzy wzięliście udział w tym konkursie. Oglądajcie nas i zapraszamy do kanału historycznego Adama Sikorskiego.